W pewnym momencie całkowicie straciłem uczucia w życiu. I był to moment, w którym byłem po toksycznym związku, później zarzynałem się strasznie na siłowni. W danym momencie zrujnowała mi się cała jakby gospodarka emocji. Nie wiem, jak to ująć, ale kiedyś byłem naprawdę emocjonalnym chłopakiem i podchodziłem do większości rzeczy emocjonalnie. Podczas tego, jak mi to wszystko poszło, w jednym momencie praktycznie, to stałem się bardzo oschły i taki bez emocji. I może to jednak nie stało się w jednym momencie. Jak sobie teraz tak sięgam pamięcią, to stawało się to z czasem, kiedy miałem taką pierwszą relację, w której chciałem być w związku i ta druga osoba mocno postawiała siebie nade mną, a ja postawiałem ją nad sobą, przez co no, możecie się domyśleć, że po prostu ucierpiałem jako osoba i w ten sposób właśnie straciłem uczucia. Po prostu. I aktualnie nie wiem, co by się musiało wydarzyć. Chyba strata naprawdę bliskich mi osób, typu rodziców aktualnie, czy dziewczyny w tym momencie, żebym cokolwiek mógł poczuć. Ciężko mam. Ciężko mam z czuciem, bo żadne takie sytuacje, które mnie bolą, żadne sytuacje, które mogłyby zaboleć i żadne sytuacje, które powinny zaboleć, aktualnie nie odczuwam. Przez to, że po prostu z czasem stawałem się coraz bardziej oschły, z czasem traciłem coraz więcej emocji przez to, że postawiałem tą drugą osobę nad sobą, a ona postawiała siebie nade mną, że po prostu stałem się nieemocjonalny. Podchodziłem do rzeczy bardzo realistycznie, bez emocji. Nie czułem żadnej ani miłości, ani szczęścia, ani smutku. Jak czułem jakiś smutek albo miłość, albo zacząłem płakać, coś takiego, to tylko i wyłącznie dlatego, że ja tak chciałem, że ja sobie sam wmówiłem, że powinienem to czuć i dlatego to czułem. Ja siedziałem wtedy na siłowni powiedzmy po 3 godziny 2 razy dziennie, czyli po 6 godzin dziennie i zarzynałem się do tego stopnia, że odczuwałem taki ból, że nie odczuwałem tego bólu, że praktycznie do omdlenia tam stałem, więc w pewnym momencie po prostu przestałem myśleć, że moje ciało może odczuwać cokolwiek, że ja mogę odczuwać cokolwiek i bałem się tego, że tak może być, więc ja sobie sam wmawiałem emocje. I wmawiałem sobie te emocje i było to naprawdę dziwne, przez to, że były momenty, w których na przykład zerwałem z tą partnerką w tamtym momencie. Było to naprawdę ciężkie z jej perspektywy, chociaż nie wiem, bo to nie do końca miłość była, po prostu to było coś takiego, że ona widziała we mnie inwestycje w przyszłość, że osobę, która będzie naprawdę dobra przyszłościowo, że będzie lojalna, że osiągnie coś ciekawego w życiu i nie będzie taka nudna. A ja w niej chciałem widzieć kogoś, kto mnie po prostu pokocha i na sam koniec nie zobaczyłem tego.
Nie! Sam jestem. I na sam koniec nawet tego nie zobaczyłem, bo zakończyłem ten związek, można tak powiedzieć, tą relację i w tamtym momencie było to samo, czyli taki smutek z drugiej strony, a ja technicznie go nie odczuwałem i sam sobie wmawiałem, że go muszę odczuwać, przez co na przykład płakałem, po prostu wymuszając to od siebie. I bardzo dużo właśnie takich sytuacji było i to nie tylko takich sytuacji, gdzie na przykład z kimś rozmawiałem i dlatego, tylko na przykład strata bliskiej mi osoby i ja sam się zastanawiałem, czy jest mi smutno, czy nie. I ja sam musiałem sobie te emocje dobrać do sytuacji, bo ja powiedziałem sobie, ty, ja muszę zacząć być smutny, bo ta sytuacja po prostu tego ode mnie wymaga. Ja muszę po prostu, a nie, że ja chcę, albo że ja jestem, bo tak nie było. Ja nie byłem smutny, ale sam sobie wmawiałem, że muszę być. I na tej zasadzie te uczucia straciłem i teraz staram się odbudować mocno te uczucia i aktualnie mój związek, który jest naprawdę idealny, można powiedzieć. Znaczy wiadomo, że ideał nie istnieje i nie zdobędziecie go w żadnym stopniu, ale idealny jak dla mnie to jest synonim do tego, że jest bardzo dobrze i że wszystko się układa naprawdę tak, jakbym chciał i mam stabilną pozycję i ten związek po prostu uświadamia mnie, że ja jestem w stanie czuć, że ja jestem w stanie wrócić do tego młodego chłopaka, który był mocno uczuciowy, tylko że potrzebuję do tego czasu, potrzebuję do tego dużo ćwiczeń i ja potrzebuję chcieć też do niego wrócić, a ja nie wiem, czy ja chcę, bo ta bezuczuciowość dała mi po prostu takie mocne przeświadczenie w życiu, że nic mi się nie może wydarzyć, co po prostu mnie złamie. Poczułem się mocno takim twardym chłopakiem, że nieważne, co by się właśnie w tym momencie stało, ja i tak będę stać na dwóch nogach i nie dam się wywalić, nie dam się przepchać na tej zasadzie. Może, że nie wyglądam, może, że wyglądam jak jakiś gejuszek z zalady, to naprawdę twardy ze mnie chłopak, można tak powiedzieć. I nie wiem, co mogło mnie zniszczyć. Aktualnie nawet jak, nie wiem, bym się przeciął, <laughs> pamiętam sytuację, gdzie się przeciąłem tak, że miałem, no, ranę do szycia, dosłownie jakby palec cały przecięty na, nie wiem na ile dokładnie, ale tak mocno do mięsa. Jechałem do szpitala, ale przed tym jakby koledzy z pracy się rzucili, ja tam straciłem tyle krwi, wszędzie leżała krew. Koledzy z pracy się na mnie rzucają, ten woda, ten coś, a ja mówię, a już spoko, już ujebany palec, to nie trzeba się śpieszyć. Po czym usiadłem i prawie zemdlałem po prostu od straty krwi. Może też adrenalina w tym momencie, no ale nie wiem, ani razu nie czułem się po prostu jakiś taki złamany. I aktualnie mi samochód przyjechał, więc muszę go obsłużyć. Jednak nie, jednak się zatrzymał. Ale trzymajcie się, ja kończę i widzimy się w następnych odcinkach.